Choć już od jakiegoś czasu pierwsza trójka Stalex Ekstraligi była wszystkim znana, to wcale nie oznaczało, że ten poziom rozgrywek przestał dostarczać emocji. Wręcz przeciwnie, do samego końca toczył się bowiem bój o czwartą pozycję, dającą pewne miejsce w ćwierćfinałach, a także o pozycję ósmą, powodującą spadek do rundy eliminacyjnej w kolejnym sezonie. Trzy spotkania, które miały wszystko rozstrzygnąć, rozegrano w minioną środę. W pierwszym meczu tego dnia Unisław Team zmierzył się z ekipą BS Skody Auto Grudziądz. Spotkanie lepiej zaczęli grudziądzanie, którzy na początku meczu mieli trzy dobre okazje do zdobycia bramki. Jednak nie udało im się pokonać dobrze tego dnia dysponowanego golkipera Unisławian. A jak wiadomo, niewykorzystane okazje lubią się zemścić. Tak było i w tym spotkaniu, bowiem futsalowcy z Unisławia bezlitośnie wykorzystali swoje sytuacje, ostatecznie pokonując Skodę aż 6-1. W kolejnym meczu mierzyły się drużyny Gres TS Pax Sadowska i WSD Twoja Szkoła Grudziądz. Pierwsza z nich miała już zagwarantowany udział w ćwierćfinale, natomiast zespół Fabiana Chodyny do końca walczył o czołową czwórkę. To sprawiło, że kibice byli świadkami bardzo zaciętego widowiska, w którym ostatecznie lepsza okazała się Twoja Szkoła w stosunku 7-6.
No, brakowało, wiadomo, kilku zawodników czołowych w naszej drużynie. Mecz może nie miał już aż tak wielkiego znaczenia, bo miejsce było drugie już zajęte. No, graliśmy do końca, zabrakło trochę może zimnej krwi, żeby wykończyć kilka sytuacji. No ale drużyna pokazała się z dobrej strony, wydaje mi się, i tylko podziękować chłopakom za walkę do końca.
Dokładnie, drugie miejsce w Ekstralidze to z pewnością dla Was dobra pozycja przed tymi głównymi spotkaniami. Można powiedzieć, że no, tą rundą w Stalex Ekstralidze jesteście powoli jednym z faworytów do wygrania w ogóle no, całej Stalex Ligi.
Wydaje mi się, że jest to trochę miłe zaskoczenie, bo pierwszy raz gramy z taką ekipą i no idzie po prostu, także tylko się cieszyć z tego, że zdobywamy punkty i trzeba grać o galę finałową, o najwyższe cele.
W ostatnim meczu Stalex Ekstraligi konfrontowały się ze sobą ekipy Syli i Unisław Team. To właśnie był pojedynek o wszystko, w którym oba zespoły interesowało tylko zwycięstwo, bowiem tylko pełna zdobycz punktowa gwarantowała Syli utrzymanie, a zespołowi z Unisławia dawała czwarte miejsce, gwarantujące grę w ćwierćfinale. Mecz zakończył się remisem 2-2, co z pewnością nie zadowala żadnej z ekip. Tak więc do ćwierćfinału wchodzą Eurodrób Toruń pierwszy, Gresta Espak Sadowska, Raftmix Karmel Rush i WSD Twoja Szkoła Grudziądz. Z Ekstraligą żegnają się natomiast zespoły Syli, Eurodrobiu drugiego i Klubu Podróżnika Celku Mierzewo.
No tak, zdecydowanie ostatni mecz Ekstraligi przyniósł wiele emocji, lepszego zakończenia sobie nie mogliśmy wymarzyć. Niestety, mimo tego, że obie drużyny Unisław i Syla stworzyły świetne widowisko, no ten remis nie zadowala nikogo, bo Unisław nie wszedł do czwórki, będzie musiał walczyć w rundzie barażowej, a Syla spada ze Stalex Ekstraligi, opuszcza Ekstraligę, ale z podniesioną głową, a to, co wyprawiał bramkarz Arkadiusz Szczygieł, myślę, że przejdzie na długo do historii ligi.
Jakbyśmy podsumowali te rozgrywki Stalex Ekstraligi, kto na plus, kto rozczarował?
No na wielki plus na pewno Gresta, która ostatnie sezony zawsze kończyła gdzieś tam w okolicach 5, 6, 7 miejsca, trochę zawsze brakowało do tej czwórki. W tym sezonie no rewelacja, drugie miejsce, miejsce pewne w ćwierćfinale, także na pewno największy plus. No myślę, że Eurodrób, Unisław i Rafmix to staliby walce w tej pierwszej czwórce, także tutaj niespodzianki nie ma. In minus trudno powiedzieć. Myślę, że no, mimo wszystko troszeczkę Syla może być zawiedziona tym, że szeregi tej Ekstraligi opuści.
Najlepsza czwórka, te drużyny zostaną rozstawione w dalszej fazie rozgrywek.
Tak, w tym roku po raz pierwszy nie losujemy ćwierćfinałów, tylko rzeczywiście nastąpi system rozstawień. Dzięki temu gra w Stalex Ekstralidze była premiowana tym, że czym kto wyższe miejsce zajął, tym będzie miał potem teoretycznie łatwiej, a więc pierwsze miejsce, czyli Eurodrób, trafi w ćwierćfinale na najniżej rozstawiony zespół wśród tych ćwierćfinalistów, którzy wygrają rundę barażową i dalej tak samo, czyli wiemy już, że na pewno Eurodrób z Grestą, czyli pierwsza z drugą drużyną, mogą się spotkać dopiero w wielkim finale.